Moi rodzice stwierdzili, że najlepiej będzie, jeśli wezmę ślub w tajemnicy, bo moja młodsza siostra jest zbyt wrażliwa i rozpieszczona. Ale to, co naprawdę usłyszałam, brzmiało jak: zrób najgłośniejsze i najbardziej widowiskowe wesele, na jakie tylko cię stać. Jak rozpoznać ukochaną córkę w rodzinie? Szukaj tej, która od zawsze była traktowana jak porcelanowa księżniczka, oto moja siostra, Zuzanna, która zamiast mleka z płatkami czy jajek na śniadanie, karmiona była nieustanną uwagą, pochwałami i zapewnieniem, że świat obraca się wokół jej samopoczucia. Moi rodzice otoczyli ją bańką ochronną, jakby każde najmniejsze niepowodzenie mogło ją złamać, jakby cudze szczęście było bezpośrednim atakiem na jej samoocenę. Nie zawsze taka była, muszę jej to przyznać. Ale kiedy przestała być jedyną dziewczynką, której ludzie prawią komplementy, zamieniła każdą kobietę w rywalkę. Jeśli ktoś z rodziny ubrał się ładnie na kolację, przypadkiem rozlewała na jego sukienkę czerwone wino. Gdy ktoś dostawał nową pracę, zamykała się w łazience z płaczem, twierdząc, że czuje się zagubiona. A jeśli któraś z nas przyprowadziła chłopaka do domu, natychmiast zaczynała z nim flirtować na oczach wszystkich, po czym zapewniała rodziców, że tylko była uprzejma. I oni zawsze jej wierzyli. Dla nich Zuzanna nie była rozpuszczona, tylko delikatna, źle rozumiana, zbyt wrażliwa, żeby poradzić sobie z granicami i tym, że świat nie kręci się tylko wokół niej. Kiedy więc się zaręczyłam, spodziewałam się pewnego zamieszania, ale nie tego, że cała rodzina zacznie naciskać, żebym wyszła za mąż po cichu, jak kochanka albo kobieta z drugiego szeregu w jakimś średniowiecznym dramacie. Mój narzeczony, Jacek, oświadczył mi się zeszłej zimy podczas spaceru po śniegu, z małym piknikiem i pierścionkiem, którego wybór zajął mu kilka miesięcy. Był to najspokojniejszy moment mojego życia do czasu, aż powiedzieliśmy o tym moim rodzicom. Wtedy Zuzanna już płakała. Nie były to łzy szczęścia z powodu mojego szczęścia. Płakała, bo to nie ona była pierwsza. Wybiegła z pokoju, krzycząc jakieś bzdury, a chociaż nie wskazała mnie palcem, byłam jedyną osobą, która tego dnia się zaręczyła, wiadomo więc było, kto zawinił. Stałam wtedy jak sparaliżowana, patrząc jak moi rodzice przechodzą do dobrze znanego rytuału, mama głaskała ją po plecach i szeptała jej do ucha, że jest wyjątkowa i że jej czas jeszcze nadejdzie, a ojciec patrzył na mnie jak na winną, bo nie dałam Jackowi do zrozumienia, że jeśli Zuzanna nie będzie pierwsza, to nikt nie może być. Postanowiłam poczekać. Dałam im tydzień. Może po chwili ochłoną, wyciągną głowy z własnych 4 liter i spojrzą na sprawę z dystansu. Miałam nadzieję na rozsądne podejście.
Ale nie. Zaprosili mnie na obiad i tam usłyszałam absurd, którego się nie spodziewałam. Poprosili mnie, żebym rozważyła prywatną ceremonię, najlepiej tylko podpisanie dokumentów w urzędzie. Twierdzili, że to dla dobra rodziny, bo Zuzanna bardzo cierpi i że byłoby to aktem współczucia z mojej strony jako siostry. Nie prosili mnie, żebym się nie żeniła, po prostu sugerowali, że im mniej ludzi się o tym dowie, tym lepiej. Użyli słowa spektakl, żeby opisać mój ślub, jakbym planowała zajechać na miejsce karocą, z gołębiami wyskakującymi z bukietu. Mówili dalej, że Zuzanna dopiero co dochodzi do siebie po zerwaniu, które zresztą sama spowodowała, bo zdradziła chłopaka z jego najlepszym przyjacielem. Ale te drobiazgi najwyraźniej nikogo nie interesują. Ważne, że jest krucha i zasługuje na delikatne traktowanie. Moja odpowiedź w myślach była jasna, czyli mam zrezygnować z dnia, o którym marzyłam od 15 roku życia, bo ich dorosła córka może być zazdrosna. Zapewniali mnie, że to niewielka prośba. Kiedy wyszłam, Jacek zapytał, czy wszystko w porządku. Oczywiście, że nie było, ale odpowiedziałam, że tak, bo nie chciałam się rozpłakać pośrodku parkingu. Czułam, jak gniew mnie rozsądza, ale potrzebowałam czasu, by przemyśleć, jak chcę to rozegrać. I wtedy, jakby los chciał mi dać odpowiedź, przypadkiem usłyszałam rozmowę Zuzanny przez FaceTime. Weszłam do domu rodziców bez zapowiedzi, a ona stała w kuchni z telefonem na głośniku, chichocząc. Powiedziała dokładnie, tak, zgodziła się przyhamować. Chyba w końcu zrozumiała, kto tu jest ważniejszy.
I w tamtej chwili zapadła decyzja.
Nie tylko zrobię wesele moich marzeń, zrobię najgłośniejszą, najbardziej ekstrawagancką i pamiętną uroczystość, jaką ta rodzina kiedykolwiek widziała. Wyobraź sobie elegancką salę, suknię szytą na miarę, żyrandole, open bar i tyle kwiatów, że wszyscy alergicy w promieniu 10 kilometrów będą musieli brać leki. Opowiedziałam o wszystkim Jackowi, a on rzucił tylko. Będzie taka impreza, że nawet moja babcia rzuci balkonik i zacznie tańczyć. Jak można nie kochać takiego człowieka? I właśnie dlatego teraz planujemy to wesele tak, jak chcemy. Wysłałam zaproszenia w zeszłym tygodniu do wszystkich oprócz rodziców i Zuzanny. Niech się dowiedzą od jakiegoś kuzyna. Skoro chcieli, żebym zniknęła dla dobra królewny, to zniknę, ale z tortem i pięciosobową jazzową orkiestrą.
Mój ojciec nawet nie zadał sobie trudu, by mnie przywitać. Od razu przeszedł do rzeczy, pytając, co niby próbuję udowodnić tym weselem. Odpowiedziałam mu, że to jedynie dowód na to, że dwoje dorosłych ludzi może świętować swoje uczucie bez konieczności sprawdzania, czy Zuzanna ma wystarczająco dużo emocjonalnych punktów równowagi, by to znieść. On nie zareagował, ale Jacek roześmiał się pod nosem. Mama zaczęła mówić, że sala i lista gości to przesada, że będziemy musieli się solidnie napracować przy organizacji i że zrobi kawę, żebyśmy zostali dłużej. Powiedziałam jej, że nie trzeba, bo samo słuchanie ich słów daje mi więcej energii niż kofeina. Poza tym wszystko było już zapięte na ostatni guzik, dekoracje, goście, cała ceremonia była nie do ruszenia. Zuzanna wtedy zabrała głos, rzucając, że przestań być dziecinna i zachowuj się jak siostra, a nie jak wróg. Odpowiedziałam jej bez ogródek, że jeśli cieszy się, że jej siostra wychodzi za mąż, to bardzo mi miło, ale jeśli ma zamiar się nad tym użalać, to niech zamknie usta i zachowa to dla siebie. Ojciec przerwał mi, mówiąc, że muszę się uspokoić. Zapytałam go, dlaczego? Dlatego, że po raz pierwszy w życiu mówię rzeczy, których nie chcą usłyszeć. Dlatego, że w końcu stawiam siebie przed Zuzanną. Mama próbowała usprawiedliwiać siostrę, że przechodzi przez trudny czas, że nie mam pojęcia, jak bardzo cierpi. Powiedziałam, że rzeczywiście nie mam pojęcia, bo to nie ja zdradziłam swojego narzeczonego, nie wbiłam się na jego urodziny bez zaproszenia i nie porysowałam jego samochodu po tym, jak nie chciał do mnie wrócić. A i prawie zapomniałam, nie udawałam też ciąży, żeby zatrzymać faceta. Zuzanna wstała i nazwała mnie zawistną. Twierdziła, że nie może znieść, kiedy to ona przyciąga uwagę. Cóż, taki rodzaj uwagi nie jest czymś, do czego warto dążyć. Ojciec, z miną grobową i głosem niskim jak nigdy wcześniej, oznajmił, że jeśli dalej będziemy robić z tego cyrk, to żebym nawet nie liczyła, że oni przyjdą, nie zamierzają się pojawić z szacunku dla mojej siostry. Odpowiedziałam więc, świetnie, bo jeśli chodzi o zaproszenia dla was, to i takich nie było. Mama była w szoku. Powiedziała, że jeszcze tego pożałuje. Odpowiedziałam jej, że tylko jeśli się zjawicie, a na to nie ma szans, bo wasze nazwiska są wpisane na listę osób z zakazem wstępu. Zuzanna wybiegła z pokoju z piskiem przypominającym zranionego dzika połączonego z Godzillą, która właśnie wsadziła rękę do wulkanu. Zapewne liczyła na to, że ktoś za nią pobiegnie, ale nikt się nie ruszył, wszyscy byli lekko przerażeni. Gdybyśmy usłyszeli taki ryk w lesie, od razu rozpalilibyśmy ognisko i przytulili się do siebie, modląc się o przetrwanie. W domu Jacek podał mi kieliszek wina i zapytał, czy wszystko w porządku.
Powiedziałam, że nie wiem, ale wiem jedno, on bawił się przednio. Śmiał się przez całą noc, mimo że moi rodzice posyłali mu wrogie spojrzenia. Ale mój przyszły mąż nauczył się, że nie warto mieć szacunku dla ludzi, którzy na niego nie zasługują. Myślą, że mnie karzą, nie przychodząc, ale tak naprawdę to najlepszy prezent ślubny, jaki rodzice z ulubionym dzieckiem mogą dać temu drugiemu. Kolejna aktualizacja. Planowanie wesela jest o wiele przyjemniejsze, gdy nie trzeba brać pod uwagę niestabilności emocjonalnej dorosłej osoby, która nie potrafi znieść bycia poza centrum uwagi. Kiedy usunęłam rodziców i siostrę z listy gości, wszystko zaczęło układać się jak w bajce. Sala zarezerwowana, suknia szyta na miarę, lista piosenek, idealne połączenie romantyzmu i subtelnej zemsty. Piosenka na wejście do ołtarza nosi tytuł Pożegnanie z tobą. Delikatna aluzja. Nawet stworzyliśmy stronę internetową dla naszego ślubu, z zabawnymi filmikami, zdjęciami z zaręczyn i linkami do potwierdzenia obecności. To była tylko kwestia czasu, aż wszystko dotrze do Świętej Trójcy, mamy, taty i Zuzanny. Tydzień później dostałam wiadomość od kuzynki mieszkającej 3 stany dalej. Twoja mama dzwoniła do mojej, płacząc, i wtedy zaczęło się sabotowanie. Subtelne, nikczemne, tchórzliwe, idealnie w ich stylu. Zaczęło się od ciotki, napisała, że niestety nie może przyjechać, bo nie chce stawać po żadnej stronie rodzinnego konfliktu. Na końcu dodała uśmiechniętą buźkę, jakby to miało złagodzić jej tchórzostwo. Potem pojawiły się problemy z florystką. Kobieta, którą poleciła mi niegdyś mama, niespodziewanie odwołała zlecenie bez podania powodu. Gdy próbowałam dowiedzieć się dlaczego, jej asystentka powiedziała, że ktoś jej doradził, że najlepiej będzie, jeśli odmówi udziału w niektórych uroczystościach. Jakbym organizowała rytuał czarnej magii, a nie ślub. Nawet się nie zdenerwowałam, po prostu odpowiedziałam ciosem. Znalazłam lepszą florystkę, 3 razy bardziej stylową, w tej samej cenie albo i lepiej. Wysłałam zdjęcie nowego bukietu mojej kuzynce, a ona przypadkiem wrzuciła je na czat rodzinny. Tego nikt się nie spodziewał. Do ślubu zostały 2 miesiące. Liczba odwiedzin strony ślubnej potroiła się. Potwierdzenia obecności spływały jedno po drugim. Zuzanna najwyraźniej weszła w tryb blokowania. Na Instagramie zablokowała wszystkich krewnych, którzy opublikowali choćby coś pozytywnego o naszym ślubie. Jedna kuzynka została zablokowana za zdjęcie swojej sukni druchny, wujek za zdjęcie z naszych zaręczyn z podpisem: nie mogę się bardziej cieszyć z ich szczęścia.
Zuzanna najwidoczniej parowała z wściekłości. To prowadzi nas do kolejnej próby sabotażu. Mama Jacka, kobieta o złotym sercu, ale niestety należąca do tych, którzy wierzą, że każdą sprawę można rozwiązać przy herbacie, dostała telefon od mojej matki. Chciała tylko porozmawiać, tak od matki do matki, wyjaśnić wszystko, być dorosłe. Ostrzegłam ją, to pułapka. Jacek też ją ostrzegł, ale ona postanowiła wysłuchać. Wróciła po spotkaniu, jakby postarzała się o 10 lat w 1,5 godziny. Powiedziała, że moja mama cały czas próbowała wzbudzić w niej poczucie winy, by porozmawiała z Jackiem i przekonała go, by przemówił mi do rozsądku. Płakała, mówiła, że zawsze traktowali Jacka jak własnego syna i że ten ślub to dla nich cios prosto w serce. Powiedziała, że to wszystko by dla niej znaczyło, gdyby Jacek mógł mnie przekonać do odwołania ślubu i powrotu do rodzinnego planu. A tym planem było oczywiście sprawienie, by Zuzanna przestała jęczeć, że świat się nie zawalił bez niej. Mama Jacka uśmiechnęła się uprzejmie i oznajmiła, że to nie jej sprawa, po czym wyszła, zanim zdążyła rozbić półkę z porcelanowymi filiżankami. Następnego dnia wysłałam jej kwiaty, w pełni zasłużyła. Trzecia aktualizacja, nadszedł dzień ślubu i, jak można się było spodziewać, moi rodzice się nie pojawili. Zaskoczeniem było tylko to, że nie próbowali niczego zorganizować. Jacek był spokojny, zrelaksowany, z uśmiechem od ucha do ucha przez cały poranek. Nawet nie drgnął, gdy dostaliśmy ostateczne potwierdzenia gości, żaden z moich bliskich krewnych nie zmienił zdania. Myślę, że oboje wiedzieliśmy, że ich szansa na pojawienie się wahała się między bardzo mała, a tylko jeśli poniesiemy Zuzannę na lektyce niesionej przez niewolników. Ale ktoś się pojawił i przyniósł ze sobą chaos. Ceremonia już się zakończyła. Jacek i ja dopiero co weszliśmy na salę, gdy podeszła do mnie kuzynka z twarzą pełną zaskoczenia. Powiedziała, że przyszedł ktoś nieoczekiwany, kogo nie było na liście. Zapytałam, czy to Zuzanna, potrząsnęła głową i szepnęła, że jest gorzej.
Wujek Grzegorz.
Dla kontekstu, Grzegorz to starszy brat mojej matki. Człowiek, który pojawia się tylko wtedy, gdy czuje zapach plotek albo czuje szansę na wywołanie dramatu. To ten typ krewnego, który zawsze wie coś, czego ty nie wiesz, i uwielbia rzucać bombami emocjonalnymi w najgorszym możliwym momencie. I tak, stał tam, w marynarce za małej o 2 dekady, z drinkiem w ręku i uśmiechem kota, który pożarł cały ród. Podeszłam do niego i zapytałam, co tu robi. Odpowiedział, że przyszedł tylko pogratulować, że rodzina to rodzina i nie mógł przegapić wydarzenia roku. Nie uwierzyłam mu. Wujek Grzegorz nie pojawia się bez powodu. Nawet nie odpowiedział na zaproszenie. Zapytałam go wprost, czego naprawdę chce.
Uśmiechnął się złośliwie i powiedział, że ma dla mnie prezent. Wyciągnął telefon i pokazał mi zrzut ekranu. Była to wiadomość z prywatnej grupy na Facebooku, którą moja matka wysłała do dalszych krewnych, próbując zorganizować kolację na tę samą noc, co mój ślub. Ich nowy plan zakładał stworzenie przestrzeni dla uczuć Zuzanny w tak trudnym dla niej czasie, którym był fakt, że wychodzę za mąż. Najgorsze było to, że przedstawili wszystko tak, jakbym celowo ich wykluczyła, jakby całe wesele było wymierzone przeciwko tym, którzy mnie najbardziej kochają. Patrzyłam na zrzut ekranu, widząc komentarze, jeden z krewnych napisał nawet, że szkoda, jak niektóre córki stają się aroganckie po znalezieniu partnera. Wujek Grzegorz powiedział, że uznał, iż powinnam o tym wiedzieć. Zapewniał, że nie staje po niczyjej stronie, co w języku Grzegorza oznaczało dokładnie to, że oczywiście zajął stronę, ale chciał uchodzić za neutralnego. Zapytał, czy zamierzam coś z tym zrobić. Odpowiedziałam, że nie, po co. Zostawiłam Grzegorza przy barze i wróciłam do sali. Reszta wesela przebiegła bez zakłóceń. Kolacja organizowana przez moich rodziców doszła do skutku, ale frekwencja była niska. Przyszło tylko kilka osób, które i tak nie planowały być na moim ślubie. Reszta gości, którą próbowali ściągnąć, przyszła na nasze wesele i po godzinach tańca oraz jedzenia nie miała najmniejszej ochoty na kolejne godziny spędzone z moimi rodzicami w ich gronie żalu i urazy. Czwarta aktualizacja, minął rok.
Roko de ślubu Beznich.
Niewiele się działo, wszystko było spokojne, poza okazjonalnymi plotkami od ciotek i kuzynek, ale to już mnie nie obchodziło. Podobno największym wydarzeniem była nowa fryzura Zuzanny, różowe włosy. Jak zwykle, kiedy zaczyna swój kolejny etap odnowy, który następuje po kolejnej porażce w związku lub pracy. Podobno rzuciła swoją ostatnią pracę z wściekłością, bo kazano jej podzielić się uznaniem za projekt z koleżanką. Szokujące. Moi rodzice tymczasem trwają w tym, co złośliwie nazywam selektywnym dystansem. Odcięli się ode mnie, ale tylko wtedy, gdy pasuje to do ich narracji o byciu ofiarami. Publicznie udają, że to ja ich odsunęłam. Prywatnie wiem, że ciągle o mnie wypytują. Jedna z ciotek powiedziała, że mama trzyma wydrukowane zdjęcia z naszego ślubu, moje i Jacka, ukryte w szufladzie. Te same zdjęcia, które są publiczne i dostępne w mediach społecznościowych. Czasem je wyciąga, gdy nikt nie patrzy. Może powinnam coś poczuć, tęsknotę, nutę współczucia, ale tak naprawdę nie czuję nic. Nie obchodzi mnie, że tęsknią, bo to i tak nie wystarczy, by przeprosić za to, czego ode mnie oczekiwali. To tylko dowód, że wciąż wybierają moją siostrę.
Zawsze ją wybiorą. I zrobią wszystko, by ją chronić. Może rzeczywiście mnie brakuje, a może to tylko część spektaklu, który ma ich przedstawić jako porzuconych i nieszczęśliwych rodziców. Jacek i ja wprowadziliśmy się do szeregowca 2 miesiące po ślubie. Przytulna kuchnia, wysokie okna, mały ogród, który zamieniłam w swój zielony azyl. Zasadziłam hortensje, lawendę i róże piękne, ale z kolcami. Takie, które potrafią ukłuć, jeśli się zbliżysz za bardzo. Jacek wciąż jest tym samym człowiekiem, za którego wyszłam, cierpliwy, spokojny, szczery, potrafiący spojrzeć mi w oczy i powiedzieć, że mnie kocha, tak po prostu. Śmieje się z absurdów moich rodziców i każdego dnia przypomina mi, że jestem kochana.
Moja bratnia dusza.
I dlatego właśnie tak mnie zaskoczył mail od mojej matki.
Tak. Mail.
Jakby nagle cofnęła się do 2003 roku i właśnie odkryła internet. Napisała, że ma nadzieję, iż u mnie wszystko dobrze, że ostatnio dużo myślała i że chciałaby kiedyś w przyszłości się pojednać. Oczywiście wspomniała o Zuzannie, bo nie byłaby sobą, gdyby nie. Pisała, że Zuzanna przechodzi przez trudny okres i że to dla nich wszystkich bardzo ciężkie. Problem polega na tym, że gdybym wzięła wielki arkusz papieru i zaznaczała na nim wszystkie trudne okresy Zuzanny, wyszłaby z tego nieprzerwana linia, bo jej całe życie to jeden wielki kryzys. A potem padło to jedno zdanie, które sprawiło, że wybuchłam śmiechem. Napisała, że ma nadzieję, iż nie chowam nadal urazy z powodu ślubu. Wciąż myśli, że jej nieobecność była dla mnie czymś ogromnym i że w jakiś sposób jestem z tego powodu emocjonalnie zraniona. Nikt, kto był na tamtej imprezie, nie mógłby w to uwierzyć, bo bawiliśmy się tak dobrze, że gdyby nie wujek Grzegorz, to pewnie w ogóle bym o nich nie pamiętała. Jacek przeczytał wiadomość, śmiał się przez dobre 5 minut i zapytał, co zamierzam z tym zrobić. Powiedziałam mu, że się zastanowię. Zamiast spać, siedziałam do 2:00 w nocy, pisząc odpowiedź. Nie z gniewu, ale dlatego, że chciałam, by była dokładna. Ostateczna wersja brzmiała: drodzy byli rodzice, informuję, że ślub był absolutnym sukcesem. Ludzie jedli, pili i tańczyli jak wikingowie po udanym rabunku. Dzięki za tego maila, gdyby nie on, zupełnie bym zapomniała, że was nie było. Tacy jesteście niezapomniani, nawet wasza nieobecność wymaga przypomnienia. Co do propozycji rozmowy, wygląda na to, że obie strony czują się lepiej bez siebie, więc okres rozłąki zostaje przedłużony o kolejny rok z możliwością przekształcenia go w rozwiązanie stałe. Bez miłości córka, która nie jest złotem tej rodziny.
Nie wysłałam wiadomości od razu, przeczytałam ją 3 razy, przespałam się z tym, a rano, gdy byłam pewna, że zawiera wszystko, co powinna, kliknęłam wyślij. Kilka tygodni później przypadkiem spotkałam Zuzannę. Siedziałam w księgarni w centrum, piłam kawę w przytulnej kawiarni na tyłach, gdy weszła z koleżanką, pewnie nie wiedząc, że są tam w ogóle książki i nie zauważyła mnie, dopóki się nie odwróciłam. Zamarła. Skinęłam spokojnie głową i wróciłam do swojego napoju. Jej koleżanka coś szepnęła i obie przeszły na drugi koniec lokalu. Myślałam, że to już koniec, ale kilka minut później Zuzanna wróciła sama. Powiedziała, że wyglądam dobrze. Odpowiedziałam, dziękuję. Była spięta. Zapytała, czy naprawdę nie zamierzam już nigdy z nimi rozmawiać. Odpowiedziałam, że nie wiem, wszystko zależy od tego, czy przestaną się zachowywać jak rozpieszczona królewna. Powiedziała, że tęskni. Zapytałam, czy tęskni za tym, że mogła na mnie zrzucać winę za wszystko. Nie odpowiedziała. Potem zapytała, czy ostatnio zaglądałam do rodzinnej grupy tej samej, którą opuściłam rok temu. Powiedziałam, że nie. W końcu powiedziała przepraszam. Nie za coś konkretnego, nie za lata faworyzowania, za manipulacje czy napady histerii. Po prostu takie nieokreślone przepraszam, które ktoś rzuca licząc, że tym jednym słowem unieważni cały ból. Skinęłam głową i powiedziałam, że mam nadzieję, że u niej wszystko dobrze. Potem podniosłam filiżankę i wyszłam. Co ciekawe, rok wcześniej myślałam, że zamknięcie tej historii będzie wyglądało inaczej. Wyobrażałam sobie wielką emocjonalną konfrontację, terapię rodzinną, może krzyk, może łzy. A okazuje się, że prawdziwe zakończenie to po prostu spokój. I nigdy nie czułam się lżejsza. Piąta aktualizacja, kiedy już sądziłam, że wreszcie wszystko ucichnie, dostałam list.
Tak. List.
Za każdym razem, gdy moi rodzice próbują się ze mną skontaktować, czuję się, jakbym cofała się w czasie. Następne będą dymne sygnały albo malunki w jaskiniach. Miałam wrażenie, że znowu jest rok 1972 i wpadłam w panikę, bo nie mam umówionej wizyty u fryzjera. Tym razem list był od ojca. Znalazłam go w skrzynce, nie w kopercie, tylko złożony jak żałosny orygami skruchy. Nie wiem, skąd miał mój adres, może dał go komuś innemu. Pełen był metafor. Spalone mosty, stracony czas, rany, które się nie goją i słowa, których nie wypowiedziano. Pisał, że tęskni. Chciał się spotkać na lunch, tylko we dwoje, żeby porozmawiać jak dorośli. I przez chwilę, naprawdę krótką, wyobraziłam sobie ten lunch. On zamawia kawę.
Ja zerkam na zegarek. On mówi, że nie wiedział, że to było aż tak poważne. Ja zastanawiam się, co zrobię na kolację. Potem złożyłam list, wrzuciłam go do pojemnika na papier i nalałam sobie kieliszek wina. Bo w tym domu nie tylko się pije, ale i segreguje śmieci.
Robiliśmy to na weselu i robimy to teraz.
Szósta aktualizacja. Kilka godzin temu wróciłam z imprezy u wujka Grzegorza. A jeśli wiesz, że jego obecność oznacza plotki, to wyobraź sobie, co oznacza impreza organizowana przez niego samego. To jak Super Bowl rodzinnych rewelacji. Ludzie mówią, że przychodzą dla jedzenia i napojów, ale Grzegorz gotuje źle albo kupuje gotowe rzeczy. Wszyscy przychodzą tylko dla jednego, dla najświeższych plotek. Niby to spotkanie rodzinne, ale w rzeczywistości każdy czeka, aż pojawi się bomba sezonu. Zuzanna nie przyszła, domyślasz się dlaczego. Moi rodzice przyszli po raz pierwszy od ponad roku na to samo wydarzenie co ja. Grzegorz jest tolerowany jako neutralny wujek. Ja chodziłam na imprezy rodzinne organizowane przez tych, którzy wspierali mnie. Oni na te, które wspierały ich. Ale tym razem wiedziałam, że mają powód. Grzegorz nie ogłasza oficjalnie zwycięzcy plotki roku. Jest bardziej subtelny. Podchodzi do ludzi, mówi półgłosem, tak łagodnie, że nie wiesz, czy właśnie ci coś powiedział, czy to była po prostu uprzejma rozmowa. I zawsze z drinkiem w ręku. Z dwiema oliwkami. Nie więcej niż trzy, nie mniej niż jedna, taka zasada. Mówię o tym, bo ważne, żeby wyobrazić sobie klimat. Największa nowinka. Zuzanna dołączyła do korpusu pokoju i została wysłana poza miasto. Najpierw szkolenie, potem wolontariat. Nie pytaj, jak do tego doszło, tego plotka nie obejmowała. Nie chcę wiedzieć, jak osoba z takimi roszczeniami trafiła tam. Może miała objawienie. Może odwiedził ją Jezus. A może diabeł. W każdym razie wyjechała.
Moi rodzice zostali sami. Podobno bardzo smutni.
Dlatego przyszli na imprezę. Bla, bla, bla. Myślałam, że to będzie plotka roku. Jacek też. Więc oboje obserwowaliśmy Grzegorza jak radar. My po jednej stronie sali, moi rodzice po drugiej. Grzegorz jeszcze do nas nie dotarł, ale plotka to żywa istota, rozmnaża się. Najpierw mówi trzem osobom. Potem te trzy mówią kolejnym. I zanim się obejrzysz, wszyscy już wiedzą. Po rozmowie z kilkoma osobami moi rodzice wyszli z imprezy płacząc. Wtedy Jacek powiedział, czas zapłaty.
Ich reakcja to wynik tego, że ich ukochane dziecko, ich światłość, prawdopodobnie zmierza ku załamaniu nerwowemu gdzieś na końcu świata. A może po prostu boją się, że wyląduje w strefie wojennej. I tak, to możliwe, Korpus Pokoju bywa wysyłany do trudnych rejonów. Ale znając moją siostrę, pewnie poprosiła o specjalne warunki. Wyobrażam ją sobie. Nie lubię brudu, ale jeśli mnie wyślecie do miejsca z brzydkimi dziećmi, przy których będę wyglądała lepiej na zdjęciach na Instagramie, to dam z siebie wszystko. Ostatnio wrzuca właśnie takie zdjęcia, ona w środku, jak latarnia dla tych biednych ludzi. Ciekawe, co zrobi, gdy odetną im prąd. Może ci ludzie, już wystarczająco doświadczani przez los, czują coś dziwnego przed jej przyjazdem. Czy czujesz ten chłód? Jakby coś się zbliżało, to właśnie najświeższa plotka, którą mogłam przynieść o tej historii. Może niewiele, ale też nie byle co.